Relacje oglądają Państwo dzięki Polskim Składom Budowlanym Mrówka, Myślenice.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Do Myślenic zawitał słynny Runmageddon, czyli morderczy bieg na ekstremalnym torze przeszkód. Najtwardsi zawodnicy podjęli wyzwanie zmierzenia się z żywiołami wody, ognia i powietrza. Teren Zarabia w Myślenicach zamienił się w miejsce, gdzie ponad dwa tysiące uczestników mogło wypróbować swoje siły i wytrzymałość w trudnych warunkach. Myślenice gościły Runmageddon po raz pierwszy. W sobotę trzydziestego maja odbył się Runmageddon Rekrut, natomiast w niedzielę trzydziestego pierwszego maja na starcie pojawili się uczestnicy Runmageddonu Hardcore. Dlaczego startujecie w Runmageddonie?
Lubię wysiłek, lubię sprawdzać się, a myślę, że ta trasa dwadzieścia jeden kilometrów, siedemdziesiąt przeszkód to będzie właśnie to, na co liczę.
No właśnie dzisiaj odcinek Hardcore. Jakie były przygotowania przed wyścigiem?
Eee, zacząłem z grupą przygotowania już trzy miesiące wcześniej. Dużo biegania, treningów e, siłowo-wytrzymałościowych. No i myślę, że dzisiaj to wszystko mi pomoże ukończyć bieg.
Runmageddon po raz pierwszy zawitał do Myślenic. Dlaczego organizatorzy zdecydowali się akurat na to miejsce?
No przede wszystkim ciekawe miejsce, bo są góry, jest rzeka, e, pełno kamieni, powalonych drzew. O to nam chodzi, żeby zawodnikom było jak najciężej.
Wczoraj odbył się Runmageddon Rekrut. Brała w nim udział duża ilość uczestników. Ilu ich było konkretnie?
Ponad tysiąc pięćset osób.
Czy organizatorzy przewidzieli tak dużą liczbę osób?
Przypuszczaliśmy, że jeszcze jak zobaczą e, inni zawodnicy, jak przyjeżdżają do Myślenic, e, za, kolejne zapisy następnych zawodników, to jeszcze ludzie z Myślenic się dopiszą, więc faktycznie było, było na miejscu dość, dość sporo zapisów.
E, A jak to będzie dzisiaj? Ile osób zgłosiło już do Hardcora?
Ponad pięćset osób.
A powiedzmy jeszcze naszym widzom, czym różni się w takim razie wczorajszy bieg od dzisiejszego?
E, Jak sama nazwa wskazuje, rekrut to jest tylko sześć kilometrów. Wprawdzie jest też e, ponad trzydzieści przeszkód, ale one są troszeczkę lżejsze, jest ich mniej. E, I, i różnica jest taka, że no hardcore to dwadzieścia jeden, to jest półmaraton. E, I tak naprawdę najcięższy półmaraton w Europie, to trzeba podkreślić, e, bo nie są to tereny płaskie. Wykorzystujemy u Was właśnie Myślenice, piękne widoki, góry, stok narciarski, e, rzekę Rabę e, i naprawdę zawodnicy będą mieć strasznie ciężko, bo jest ponad siedemdziesiąt przeszkód, e, trudnych przeszkód, no i mam nadzieję, że sobie dadzą radę.
I keep running from my past, but somehow I still haven't crashed. Without you.
To dopiero chyba rozgrzewka, czyli bojowy okrzyk na dzisiaj?
Dopiero tak. Bozony Hicksa!
O nie, jaka była motywacja?
To już mój trzeci. Bardzo mnie to bawi, tylko nie mam siły już. Jest dramat.
Właśnie biegniecie grupowo, to znaczy, że będziecie liczyć wszyscy na wszystkich, czy tylko na siebie?
E, myślę, że będziemy sobie pomagać. Wczoraj widziałem trasę i niektóre przeszkody, no i nie da się pokonać ich e, w pojedynkę, więc trzeba sobie pomagać.
You keep running from your past, but somehow you still haven't crashed. Without me.
Should we take these just later somewhere else for us to blaze? No, I don't know. Were we meant to stay the same? I wonder if we'll ever change. No, I can't seem to let go of the wheel. But you can't have control if I can't steer. We've reached the breaking point. No one left to hear.
Zapraszam serdecznie, czekam na Was trzeciego października, Runmageddon Classic dwanaście kilometrów.
I can't feel anything. I can't feel anything.
So take these trembling hands.